Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Słuchajcie, znacie tą zasadę. Chcesz ośmieszyć Pana Boga? Opowiedz mu o swoich planach. No, powiem Wam tak. Wczoraj odwołałam poranne live'y. Oczywiście pierdoła już, no, wiecie, tak z grubej rury zaczęłam rozśmieszyć Pana Boga, no ale nawet w najdrobniejszej kwestii to się sprawdza. Mówię, wstanę sobie rano, wreszcie będę miała taki poranek, jak lubię, spokojnie, w piżamce, z kawką, przed telefonikiem, z psami, coś tutaj sobie, wiecie, poskroluję, tak bez pośpiechu. Kuźwa, no i oczywiście zaczęło się od tego, że wstałam i czuję, że coś mnie bierze. Boli mnie trochę gardło, tak mi coś zimno i w ogóle do D. No ale dobra. Wiecie, matka nie bierze wolnego, więc zrobiłam sobie kawę. Wzięłam ze dwa łyki, jak mi koko ogonem trzasła. Wszystko zapierdzieliła tą kawą. Łóżko, ścianę, mnie, siebie i, i w ogóle. Więc na dzień dobry sprzątanko. Zaraz muszę wstawić pranie po tym sprzątanku. Także moje drogie dziewczyny, juhu! Po prostu. Ale najgorzej mnie martwi to, że coś zaczynam się źle czuć. A teraz ta grypa typu A? A czy C? Patrzcie, jaka jestem niedouczona. Jezu, nie wiem, ale chyba A. Yy, tak ten, yy, tak strasznie panuje, że codziennie jest tyle zachorowań, takie powikłania, także dbajcie o siebie i powiem wam szczerze, że naprawdę ja dawno nie byłam chora, taka wiecie, chora, chora, bo tam przeziębienia to, to wiadomo się zdarzały, ale taka chora, żeby mnie tak, wiecie, zwaliło z nóg i położyło do łóżka, no to dawno nie byłam i powiem wam szczerze, że trochę się obawiam, żeby mnie coś takiego nie dopadło, także zaraz przebuszuję moją apteczkę, zobaczę, co tam się nadaje, takiego, wiecie, wzmacniającego i w ogóle, ale najpierw idę wstawić to pranie, bo powiem wam szczerze, że normalnie mała kokolinda narobiła mi tutaj. Ale to jest wszystko, wiecie co, z drugiej strony przez tą jej radość życia. Ona się cieszy z najmniejszej pierdoły i leci taka, wiecie, po nocy. Tu jeszcze chce się ukochać, tu jeszcze żółtko wciągnąć, a że kitę ma, wiecie, prawie metr. To jak trzasła, to skosiła wszystko, co było w zasięgu. Także psia radość jest niesamowita, ale czasem wymaga trochę pracy. Wiecie co, dzisiaj to ja sama z sobą nie dojdę do ładu, ale mam ochotę na jakieś ciepłe śniadanie, ale nie jest to ani jajecznica, ani szakszuka i w ogóle przed chwilą, gdzie, yy, przed chwilą odkryłam Że nie mam keczupu. A wczoraj byłam na zakupach i byłam święcie przekonana, że ja ten keczup mam. Więc powiem wam szczerze, ja nie wiem, u mnie w domu to jest po prostu jakaś pochłanialnia keczupu i nic z tym nie zrobisz, więc zastąpię koncentratem pomidorowym, ukradnę po prostu łyżkę i tyle z tego będzie. No bo co zrobisz, jak nic nie zrobisz, prawda? Chociaż bez tego koncentratu też równie dobrze można byłoby jakimś serkiem czy czym pomaziać. Tararam. No i tak, moje drogie dziewczyny, troszkę walnę oregano i to będzie takie, wiecie co, mega szybkie, niewycudowane śniadanie, bo nawet powiem wam, jakoś mi się nie chce kombinować. Gotuję rosół i to wiecie co, zrobię ten rosół taki naprawdę solidny, tam już jest wołowina w środku, trochę kurczaka, trochę indyka, takie najróżniejsze mięsa mieszane. Zaraz dowalę dużo warzyw, bo coś czuję, że ten rosołek to się dzisiaj przyda. Autentycznie. Że to się dzisiaj, moje drogie dziewczynki, przyda, bo matka coś zaczyna być niedysponowana. Miałam sobie wczoraj wziąć ten taki ser troszeczkę lżejszy kalorycznie, ale powiem wam, że zapomniałam. Boże, jakieś taka mama łyga, co to jest, soku. Albo ja go tak przygniotłam w torbie, że on taki, no splaszczony, mówię wam, jakby ktoś dupskiem na niego usiadł. Jakby ktoś normalnie dupę wsadził na ten ser. Słuchajcie, wy już dostałyście po jajeczku do swojego śniadanka, więc proszę się odpimpać ode mnie. I takie coś, dziewczyny, wędruje na do piekarnika. No ja tu dam akurat do mikrofali. Tylko tak muszę delikatnie, żeby mi się jajeczka. Ustawienie ręczne, termoobieg na dwieście stopni.
Nie wiem na ile, na pięć dziesięć minut. Żeby się jajka trochę, wiecie, ścięły i ser rozpuścił i to wszystko. Także takie dzisiaj śniadanie, widzicie, czas przygotowania minuta. Czas pieczenia, nie wiem, bo dawno tego nie robiłam, więc zaraz się okaże. Ale właśnie wzięłam ostatnio tortillę, bo ech, tak mówię, jakiś inny, nawet obiad, nawet na obiad takie coś sobie zjeść, dowalić do tego, wiecie, tonę warzyw i spokojnie pojesz, a ten tydzień będzie tygodniem pod znakiem ziemniaka, bo już mi się naprawdę chce ziemniaków, ja tak makarony, kasze, makarony, kasze, a tych ziemniaków, a ja przecież jestem, ja powinnam być poznańska pyra, bo ja kochać ziemniaki miłością największą, a tak ostatnio te makarony, makarony, bo to szybciej, wiecie, nie trzeba obierać, nie trzeba gotować, nie trzeba czekać, ale miłość moja tkwi w ziemniaku. Hello. Uuu. U, a reszta ta... A, kluchu jeszcze leży. Jakby kto jeszcze się zastanawiał, czy alpaczki to śpioszki. Okrutne, bynajmniej moje. Nie wiem jak inne. Jezu, Klakson, ty tu byłeś, ale z ciebie wystraszyłam. Ja cię nie zauważyłam. Przepraszam, Klaksiu, jak mogłam. O ludku, chodź. Przecież to jest normalnie karygodne. Ale dzisiaj widać tak... No i Szafciu oczywiście, jak zwykle, największy funfel siana. On nigdzie nie idzie, on musi się nachapać. Szafira, może oni ci nie dają jeść przez całą noc, że ty tak nad ranem buszujesz tym. A wreszcie sam dla siebie, nie? Ty jesteś introwertykiem, ja coś wiem na ten temat. Ja też tak lubię sama, wiesz? Masz rację, korzystaj, bo się zaraz zlezą. To nie będzie dostępu w ogóle. A pan dzisiaj jakiś taki ładny, uśmiechnięty? Super. A ty jak tam? Alwu, ty ty jest piękny, uśmiechnięty? No łepecz, matko, rzęby szuszę od samego rana. Nie widać? Ale coś takie jakby śnieżek delikatny po sobie. Jest ogólnie zimno, jest mroźno. Tak coś czuć. Tak coś czuć, moje kochane. Jezu. A gdzie reszta towarzyszy? Patrzcie, ja zapomniałam szafira otworzyć. Widać, że ja coś jestem jakaś, wiecie, lekko szczaskana. <laughs> A klakson też przyszedł, a co tam?
Tak, A S M R z jedzenia siana trzeba nagrać. A ja wam powiem, że tak czuję się do dupy. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, wiecie, obowiązki wzywają i tu nie wygrasz. Ale idę do domu, bo mi się to śniadanie tam robi cały czas w piekarniku, więc idę zobaczyć, co z tego wyszło. No i tak to finalnie wyszło. Teraz tylko pokroimy i jakieś takie na szybko jeszcze coś tu narzucę zielonego dla równowagi. I się trochę przypiekło. W sumie mogło, można byłoby to krócej, no ale zagapiłam się u alpak, chociaż za to się fajnie szynka spiekła, także nie ma tego złego. Dobra dziewczynki, królowa Arabella. No, z nałożonym łbem siedzę i czekam. I zaraz sobie zrobię tą drugą y, farbę, znaczy farbę ten drugi, no farbę, no bo to jest farba, ale ja to nakładam jako toner. I powiem wam szczerze, że no coś się tam rozjaśnia. Ale, ale moi drodzy Państwo, ja normalnie dzisiaj ledwo żywa jestem, ale jeszcze jak poczytałam, znaczy poczytałam, posłuchałam o tych ostatnich statystykach zachorowań na grypę, to powiem wam, tak się troszeczkę y, boję, żeby się nie kupić, bo wiecie, że moja praca to akurat w takim środowisku, gdzie y, najwięcej takich wirusów, bakterii, zarazek, czyli przedszkola, D P S-y i tak dalej. Także tam potrafię być wesoło, aczkolwiek uważam, że dzięki temu moja odporność i tak nie jest najgorsza, bo niektórzy już byli po trzy cztery razy chorzy, a ja jeszcze nie. Odpukać w jakieś niemalowane czy w cokolwiek, bo powiem wam szczerze, że no masakrycznie ludzie po prostu, wiecie, padają jak muchy, można powiedzieć. Codziennie jakieś nowe. Ja normalnie czuję tak, czuję, wiecie, jak to tak, czuję, że to jeszcze nie jest ten stan, ale że coś się tam kluje i tak nie wiesz, w którą stronę to pójdzie. No ja właśnie tak mam. I tak staram się dzisiaj trochę wychillować, żeby nic na siłę i tak też mój prywatny, osobisty fryzjer nałożył mi mynie farbę. Zaraz sobie sama jeszcze nałożę toner, bo ja to zrobię sama nad wanną, więc yy, będzie, myślę, że tak najlepiej i najwygodniej dla mnie. No i co? Wykąpać się, zrobić sobie jakąś dobrą kolację. Chociaż powiem wam, jakie ja mam dzisiaj zachcianki, ludu święty.
Raz mi się chce coś słonego, raz mi się chce coś słodkiego, raz coś kwaśnego. Wiecie, normalnie tak jakby przed okresem i tak też często jest przed chorobą. Bynajmniej ja tak mam, że jak widzę, że tak coś, organizm czegoś szuka, no to już tak często bywa, że wiecie, jest taki stan, no a ja przecież tak naprawdę od miesiąca już też intensywnie trenuję, bo trenuję te pięć treningów w tygodniu i to takich porządnych, że człowiek mokry po tym treningu. Więc myślę, że chociaż też właśnie wydaje mi się, że te treningi też troszeczkę tak tą odporność wzmacniają. Ale ja już nic nie mówię, bo jak jutro wam dam znać, że nie ma filmu, bo jestem chora, to wcale się nie zdziwię, bo to wiecie, jak to jest. Co ma być, to będzie i chociażbyśmy tutaj nie wiadomo ile na odporność ładowali, tak mamy zachorować, to i tak zachorujemy. Puka się, jak się wchodzi. A nie tak nosem, tylko pyk drzwi, bo ja nie zamknęłam, tylko miałam przymknięte tak od łazienki. Patrzę, drzwi się otwierają. Idzie królewna. Pani na trwałe czy na rozjaśnianko? Halo, księżniczko, zostaw to tam. Już ty tam nosa mi nie wkładaj, kokosia. No, na co pani przyszła? Na trwałe czy na co? Pani jeszcze jest niezdecydowana. Rozumiem. No może tak masażyk zrobimy, co? O tak, masażyk zrobimy. No masażyk to pani zawsze chętnie, nie? Dupsko wsadza. Masażyk jest super. Masażyk jest mega. Patrzcie, jaki to już jest kawał konia. Gdzie to malutkie psisko rok temu? To już teraz to jest kawał konicy. Małe pry. No, małe pry. Już coraz większe, coraz doroślejsze. Dobra, kokolajna. Bo matka musi, wiesz co, yy... ale się z niej sypie. Matka musi głowę myć, bo zaraz tu nie będzie włosów, tylko będzie łysina. Ale właśnie to jest to, co widzicie. Jak się za długo przetrzyma te odrosty, to później ciężko jest do takiego białego doprowadzić. Więc mam nadzieję, że jakoś to pójdzie tym razem. Zaraz sobie tam jeszcze zobaczę tyły. No i nałożę ten drugi toner i mam nadzieję, że tak patrzę, bo tu mam obok suszarkę z praniem. Koko tak przeleciała, że nie wiem, czy łapać, czy nie łapać. Czy łapać już coś, czy nic nie łapać jeszcze. Jezu, jak ty mi to normalnie...
No i tak będziemy stały, tak? Rozumiem. Tak będziemy stały. W brzuchu ci burczy. Zamarła stoi. Dobra. Muszę zamknąć drzwi, bo to zaraz tą farbą to będzie śmierdziało równo. Więc ja się biorę. Słuchajcie dziewczyny, godne polecenia. Takie tortille. Powiem wam, że one w smaku są naprawdę mega. Pięknie się zapiekają, fajnie chrupią. To nie mogę znaleźć nigdzie, ile ich tu w tej paczce jest. Widzicie gdzieś? Czekajcie, bo tu mam drugą paczkę. Gdzieś tu jest napisane dwieście pięćdziesiąt gram. A w stu gramach, a to nieważne, ale i do mikrofali, ja robiłam w mikrofali yy, i robiłam w piekarniku i naprawdę wychodzą fajne, a są nawet same takie podpieczone tylko oliwą, yy, to znaczy tak, pokroić sobie na trójkąty, delikatnie oliwą tylko skropić jakimiś ziółkami i macie takie fajne chipsiory do pochrupania albo jakieś takie do różnych past, do, nie pamiętam jak to się teraz, nie tacosy, tylko nie nuggetsy, no mniejsza o większość, wiecie o co mi chodzi. Ale są naprawdę fajne i w ogóle w smaku, znaczy przede wszystkim w smaku, bardzo Wam polecam. A jeszcze jak będę właśnie, bo te, te są kupione w Leclercu, ale jeszcze jak będę, to spróbuję tych z ziemniaków, bo autentycznie jestem ciekawa, co to jest.
Dziewczynki, ja już po, jeszcze nie układałam tych włosów, tylko je spięłam tak spinką. W zasadzie to ja już je rozpuszczę, niech schną. I, i tak wyszły nie najgorzej. Nie wyszły tak do końca, jakbym chciała, ale i tak wyszły nie najgorzej, bo yy, powiem Wam, no nie ma tych żółtków, bo tego się bałam. Yy, wczoraj wsadziłam te nasiona chia z jogurtem do lodówki. No i powiem Wam szczerze, że o tym zapomniałam. Tylko patrzę, że te moje chia wcale tak nie spuchły, jak powinny. Miałam w ogóle z nasionami tymi właśnie chia na bakier. Dobra, teraz sobie zjem. A o czarnuszce cały, cały czas zapominam.
Także skleroza, muszę coś zacząć brać na sklerozę. Moje drogie dziewczynki, bardzo Was przepraszam, że ten vlog dzisiaj taki naprawdę krótki, bo nie wiem, czy tam mi się z dziesięć minut tego materiału zbiera. Ale matka normalnie walczy ze sobą. Walczę ze sobą, mam taki moment, że wiecie co, czuję się całkiem dobrze normalnie, a za chwilę przychodzi taki moment, że normalnie czuję, że mnie zaczynają dreszcze trz-, trzepać i tak w sumie przez cały dzień dzisiaj guzik dla Was nagrałam, chociaż naprawdę poza obiadem, jakimś tam praniem i poranną zaprawą zrobiłam niewiele, ale no cały ten dzień jakiś taki, wiecie, no naprawdę czuję, że ten organizm walczy i <laughs> trzymajcie kciuki, żeby nie rozłożyło, bo normalnie będzie jazz, będzie jazz. Uciekam, dzięki, cześć, pa.